Hej, cześć, siemanko! Dzisiaj będzie bardzo fajny film odnośnie jedzenia tłustych rzeczy. Dlaczego chce się nam jeść boczek? Dlaczego chce jeść się nam słodycze? Po prostu czemu lubimy tłuszcz? Zapraszam. Mam takie wrażenie, że im więcej wiemy, dlaczego coś działa, tym łatwiej nam to zrozumieć i potem przenieść na życie. Tłuszcz to jest jeden ze składników odżywczych, oczywiście potrzebny naszemu organizmowi, nie musimy się go bać. W kwestii odchudzania tłuszcze stanowią niejako nasz największy problem i z nim najbardziej walczymy. Dlaczego? Ponieważ jeden gram tłuszczu daje nam dziewięć kalorii, czyli najwięcej ze wszystkich składników odżywczych. Jeśli weźmiemy na przykład cukier, to on daje tylko cztery kalorie, więc ponad dwa razy mniej. Tak samo białka dają nam cztery kalorie, alkohol daje nam siedem kalorii, a błonnik pokarmowy dwie kalorie. I tak naprawdę już mamy wszystkie składniki odżywcze w porównaniu z tłuszczem. Przypominam, bez względu jaki to tłuszcz, każdy ma dziewięć kalorii. Już dzięki tej informacji jesteście o jeden krok do przodu. Posłuchajcie dalej, kolejne dwa. Kolejnym jest to, że tłuszcz jest nośnikiem smaku, a więc dlatego lubimy jeść tłuste rzeczy. Po prostu rzeczy tłuste bardziej nam smakują. Nasz organizm wie, że tłuszcz jest najlepszym źródłem energii i też wie, że cukier jest najszybszym źródłem energii. Więc gdy jesteśmy bardzo głodni, bardzo chce nam się tłustych rzeczy i słodkich. To połączenie to są właśnie słodycze. Dlatego właśnie lubimy czekoladę, bo to jest połączenie miazgi kakaowej, która jest tłusta, i dodanego cukru w czekoladach mlecznych jest go najwięcej. Tak samo jest z tortami, ciastkami i z większością słodyczy, jakie napotkamy na naszej drodze. Jeśli macie tą wiedzę teraz, wykorzystajcie świadomie ją, że nasz organizm po prostu tak chce tłustych. I musimy świadomie to zamienić na coś mniej tłustego, jeśli chcemy się odchudzać. Ale powiecie, no dobra Damian, wszystko już jasne, no ale i tak nam się chce tłustego jedzenia. Wtedy rozwiązaniem jest planowanie posiłków. Jeśli zaplanujemy posiłki tak, że nie będziemy mieć wilczego głodu, to na pewno nie będziemy mieć ochoty na takie tłuste potrawy jak pizza, kebaby z sosami, na bazie majonezu i wszystkimi innymi rzeczami, które zaliczają się do grupy tłustych. Mam nadzieję, że ten filmik Wam pomógł. Czekam na komentarze, jeśli macie pytania, także napiszcie. I widzimy się kolejnym razem.